Dzisiaj mam dla Was samochód nieoczywisty, niecodzienny i dość niszowy. Samochód, który zrobił gigantyczne zamieszanie w social mediach. Powstały profile na Instagramie, grupy na Facebooku, które śledzą dziesiątki tysięcy osób i to tuż przed pierwszymi autami, które pojawiły się na drogach. Jeżeli myślę o ładnym kombi, myślę o ładnym Volvo. Jeżeli myślę o szybkim kombi, myślę o Audi RS4 na przykład. Ale BMW, no to nie jest taki pierwszy wybór, to nie jest pierwsze auto, o którym pomyślicie, tymczasem jest. Tak jest za moimi plecami. Najnowsze BMW M3 w Touringu. Serdecznie zapraszam na najnowszego vloga. Oto i ona, BMW M3 w xDrive w kolorze Green Lagoon, czy Lagoon Green z palety Individual. No auto wygląda na żywo naprawdę, naprawdę godnie. Za sprawą też niektórych dodatków M Performance, które Wam pokażę. No ale chodzi tutaj przede wszystkim o ideę tworzenia tego typu kombi. Trochę bezsensownego, a z drugiej strony auta, które no teoretycznie nadaje się do wszystkiego, bo z jednej strony poradzicie sobie przez napęd na cztery koła z każdymi warunkami pogodowymi, które napotkacie na swojej drodze. Z drugiej strony możecie pojechać na serpentyny i czerpać radość z jazdy. Z trzeciej, jak ktoś się pokusi, może nawet pojechać na tor. Jeździłem M3 po torze, no dobra, może nie w kombi, ale spisywała się naprawdę świetnie. Design, do którego nadal się przyzwyczajamy, myślę, ale mi to auto zaczęło się naprawdę podobać. Zwłaszcza w takiej specyfikacji, zwłaszcza w takim kształcie. Nadal mamy te zęby bobra, ale one wyglądają jakoś tak bardziej technicznie, schludnie. Jest trochę dodatków M Performance, bardzo fajnych, udanych, karbonowych, przedni splitter, takie boczne lotki, kanardy. To wszystko sprawia, że ten przód wygląda agresywniej, wygląda ciekawiej. Ja już do tego designu się przyzwyczaiłem. Przypominam, że to auto wychodzi w xDrive'ie, czyli mamy trzy tryby jazdy: 4WD, 4WD Sport i tryb napędu tylko i wyłącznie na tył. Dla szaleńców, dla chuliganów, dla tych ojców, którzy wysadzą dzieci, wysadzą pieska, wysadzą żonę i chcą rozsmarować trochę tylnych opon na asfalcie. No ale przyjrzyjmy się temu autu jeszcze bardziej z bliska. Jest boks dachowy, akcesoryjny, dokładnie w tym samym kolorze co body, czyli Lagoon Green. Są poszerzone przepięknie tylne nadkola. Zobaczcie, jak oni to rozwiązali designersko. Przecież to wygląda genialnie. Podejdźmy jeszcze z tyłu tego samochodu. No to jest najważniejsza część przecież. Dlaczego powstało M3? Po to, żebyście mogli zmieścić 500 litrów klamotów w bagażniku z tyłu. W bagażniku, który po rozłożeniu siedzeń oferuje 1500 litrów. No i zobaczcie, to genialne rozwiązanie. Dla tych, co nie lubią tak jak ja czekać, aż się otworzy i zamknie cała klapa. Otwiera się sama szybka, torba na siłownię, cokolwiek, wrzucamy sobie, jedziemy dalej. No wygląda to po prostu przepysznie. <laughs> Uśmiecham się, uśmiecham się, bo przyjechałem do Szklarskiej Poręby tym autem z Warszawy, przyjechałem ponad 500 km, jeżdżę po okolicznych drogach i mam z tego gigantyczny fan. Z tyłu oczywiście dwie strzelby. <clears throat> Zobaczcie, jak to wygląda. Klasyczne dla M3. Koła w tym samochodzie to są koła zimowe, dwudziestki. Jestem na Michelinach Pilot Alpin 5. Szerokie 285 to jest tylna opona, ale przednia, to jest szokujące w M3. Ona jest niewiele węższa od tylnej, ma 275 mm szerokości, hamulce stalowe. No i design tego auta, który nie pozostawia złudzeń. Ktoś pomyśli normalny, że to jakieś tam nudne kombi od BMW. Ale wariaci wiedzą, co się tutaj kryje. W kwestii silnika i napędu, silnik zamontowany z przodu, R6 o mocy ponad 500 koni, 650 Nm. Auto, które rozpędza się do 280 km na godzinę. Auto, które przyspiesza w 3,5 sekundy do paczki, więc mówimy tutaj o niewątpliwie rasowym sportowcu. Dobra, zajrzyjmy jeszcze do środka, bo tam się zmieniła jedna rzecz względem M3 w sedanie, którą Wam pokazywałem. Wnętrze M3 Touring niby bardzo podobne do wnętrza M3, którą jeździłem wcześniej. Bardzo jakościowe, fotele sportowe. To nie są kubły. Przypominam, że możecie mieć tutaj przepiękny kubeł karbonowy, który wygląda dosłownie jak dzieło sztuki, ale o tym jeszcze będę opowiadał, jakie są różnice w tych fotelach i jak się jeździ. No i największe różnice z przodu. Kierownica chyba taka sama, ta ładnie wykończona w karbonie, ale z przodu mamy teraz ogromny, gigantyczny wyświetlacz, zagięty, już Wam pokazuję, wsiadając do środka, zagięty w stronę kierowcy. No to akurat od razu muszę tutaj powiedzieć, że to nie jest do końca fortunne rozwiązanie. No, ta poprzednia deska rozdzielcza podobała mi się jednak o wiele bardziej. Już Wam pokazuję też dlaczego, bo ten nowy system BMW, że sobie tak troszeczkę ponarzekam, mówiłem to przy BMW 7. Zobaczcie, co tutaj się dzieje.
No zobaczcie. <laughs> I wyobraźcie sobie obsługę tych funkcji podczas jazdy. No trochę koszmarek, no ale cóż, do tego się trzeba przyzwyczaić. Skrzynia, o tym jeszcze nie mówiłem, ośmiobiegowy ZF, klasyczny torque converter, skrzynia, której szybkość pracy możemy zmieniać. No i oczywiście klasyczne przyciski M1, M2 na kierownicy, które możemy programować. Przypominam, że to nie muszą być hardkorowe ustawienia w M1, możecie mieć ustawienia komfortowe, w M2 możecie mieć ustawienia najbardziej hardkorowe z wyłączoną trakcją. Więc tak wygląda nowa deska rozdzielcza w tym samochodzie. O, jakość tego wnętrza jest naprawdę świetna, wykonane jest pięknie, obszyte skórą, karbony, no ale moglibyśmy się tego spodziewać po samochodzie, który w tym przypadku kosztuje przecież ponad 600 tysięcy złotych. <laughs> Mógłbym zacząć tą recenzję od agresywnej jazdy, no ale to już pokazywałem w przypadku BMW M3, jeździłem tym autem po torze i tam sprawdziło się naprawdę, naprawdę wspaniale. Natomiast masa ludzi pyta i bardzo słusznie, jak M3 Touring w xDrive'ie sprawuje się w jeździe na co dzień. Dlatego pozwólcie, że teraz włączę najbardziej komfortowe ustawienia tego samochodu. Tych ustawień jest tutaj naprawdę, naprawdę dużo. Włączę napęd na 4 koła, który i tak jest w stanie przekazać maksimum w sytuacjach ekstremalnych, 50% na przód. I pojeżdżę tym samochodem przez chwilę przynajmniej, tak jak jeżdżę nim z rodziną, z dzieckiem, tak jak tutaj przyjechałem ponad 500 km. Czy to auto nadaje się do jazdy na co dzień? Powiem Wam tak, jestem naprawdę zaskoczony komfortem, jaki oferuje M3. Oczywiście, nie oszukujmy się, to nadal jest auto sportowe. To jest nadal auto, które robi na Nürburgringu nieco ponad 7 minut 30 sekund i potrafi jeździć w cholerę szybko. To jest nadal auto ponad 500 konne, ale jest zaskakująco komfortowym samochodem. Jest sztywne, a i owszem, no w końcu jedziecie M3, chcecie mieć coś bardziej miękkiego, kupujecie samochód chociażby drugi od góry, M340i bodajże. Ale komfort jest zaskakująco dobry. Zawieszenie jest świetne, zawieszenie jest wyrafinowane, jest twarde, dba o balans tego samochodu, ale no kurczę, X3M przy tym aucie, czyli SUV, któremu na pewno nie zagrozi M3 w Touringu, jest dla mnie nie do zaakceptowania zawieszeniowo. To jest taczka, tam wypadają zęby, wypadają włosy, wypadnie Wam wszystko z kieszeni. Tutaj jest pewien rodzaj ogłady, są dobre maniery i pod tym kątem to auto mi się sprawdziło naprawdę dobrze. Może nie wybitnie, ale naprawdę dobrze, powyżej oczekiwań. Prowadzi się lekko, prowadzi się przyjemnie. Mój chrupek, moje dziecko, które jechało w tylnym fotelu, przespała praktycznie każdą drogę, bo przypominam, przynajmniej w moim przypadku, Dzieci nie lubią za miękkich samochodów, bo od razu puszczają pawia. Natomiast o pawia też tutaj nie trudno, bo jeżeli zapomnicie przez chwilę, że macie na pokładzie pieska, że macie na pokładzie dziecko i wciśniecie gaz w tym samochodzie i on położy na drogę te 500, ponad 500 koni i 650 Nm, no to możecie się spodziewać dokładnie takiego samego efektu jak przy <laughs> miękkim zawieszeniu. To cud, że nie mam tutaj kubełkowych foteli, które mają dziury na plecach po to, żeby były lżejsze i żeby te wasze plecki mogły bardziej oddychać, bo gwarantuję wam, że paw wylądowałby centralnie na waszych nerkach w przypadku transportu małego dziecka. A umówmy się, nikt z nas nie chce naszemu dziecku czegoś takiego robić. Czy ubolewam nad tym, że to auto jest 80 kilka kilo cięższe od sedana? A skądże? Czy ubolewam nad tym, że to auto troszkę gorzej przyspiesza do setki, być może jest minimalnie, marginalnie mniej sztywne i troszeczkę gorzej się prowadzi? Mam to centralnie w dupie, bo w życiu codziennym takie sprawy nie będą Was kompletnie interesować. I tak będziecie mieć ogromną radochę z jazdy tym samochodem, który w mojej ocenie nie czuję tego, żeby jakkolwiek odstawał od sedana, którym jeździłem około rok temu. Z jednej strony mamy 500 koni, możliwość rozpięcia napędu, więc jak jedziecie z rodziną, jedziecie sobie w tym 4WD. Jedziecie z kolegą, włączacie sobie 4WD Sport, żeby coś tam jeszcze tej przyjemności z jazdy trochę oskrobać. Jedziecie sami, macie ochotę porobić totalne głupoty, jeździcie jak chuligan, idiota, włączacie sobie napęd tylko i wyłącznie na tylne koła, więc wszechstronność tego auta pod tym kątem jest po prostu wspaniała, aż człowiek się zastanawia, dlaczego oni wcześniej tego nie zrobili. Konkurencja tego samochodu? No ciężko mówić dzisiaj o konkurencji. Audi RS4 również kultowe, ale troszeczkę już podstarzałe, może trochę nudne. Mercedes C63 Nowe AMG, 350 kg cięższy samochód, przez to, że jest hybrydą. I co z tego, że tam jest pierdyliard koni? Nie jeździłem tym autem, ale jakoś wcale mnie za specjalnie nie kusi, tym bardziej, że no słuchajcie, do Mercedesa C63 przecież wpakowali 4 garki, więc to potencjalnie nie może być za bardzo ekscytujący samochód przy dynamicznej jeździe. Chętnie sprawdzę, ale nastawiony jestem dość negatywnie. No i mamy Touringa z sześciocylindrowym silnikiem, z mocą ponad 500 koni, z dużym bagażnikiem relatywnie i z rozpinanym napędem, który wygląda tak, jak wygląda, a w tej specyfikacji podoba mi się po prostu mega. No i co wy na to?
Jakie dylematy mi przychodzą do głowy, kiedy jeżdżę tym samochodem? No jest ich kilka. Przede wszystkim fotele. Fotele sportowe, które tutaj są. Kurde, no gdybym mi ktoś nie pokazał kubłów karbonowych, w których jeździłem jednorazowo ponad 500 km, to powiem Wam szczerze, powiedziałbym, że ten fotel jest naprawdę w porządku. Ale czuję pewien niedosyt posiadania czegoś tak niedorzecznego jak kombi z kubełkowymi, karbonowymi fotelami. No to przecież byłoby już totalnie odjechane rozwiązanie. Kolejna sprawa, no wada tych kubłów, jedna gigantyczna, tutaj nie ma się co oszukiwać. Sztywne to jedno, ok, ale wsiadanie, wysiadanie przez ten wysoki próg z lewej strony w aucie na co dzień, no to może być po prostu upierdliwe i kurde, tu miałbym poważny dylemat, jeżeli chodzi o to auto. Druga rzecz, z której ja w tym samochodzie jestem nie do końca zadowolony, to rozmiary tego auta, po prostu rozmiary. Przy moim małym dziecku, które ma 20 miesięcy i musimy zabierać na takie wyjazdy duży wózek z dużymi kółkami, to nie może być mały wózek, żeby jeździć po górach, gdzie jest jeszcze śnieg. Wanienkę, pieluchy, tych klamotów jest od cholery. No powiem Wam, gdyby nie boks dachowy, musiałbym te wszystkie graty wrzucić tutaj z przodu, co by było niebezpieczne. No i ogólnie to auto jest małe, jest kompaktowe. Ten bagażnik jest nie do końca ustawny, bo on ma takie dwie wnęki po jednej i po drugiej stronie. I tutaj bardziej bym się skłaniał jednak w kombi w rozmiarach RS6 czy Panamery Sport Turismo. Troszeczkę podrośnięte dziecko, nie wozicie już tych klamotów. M3 Touring pod tym kątem jest idealna i na pewno spełni Wasze oczekiwania. Kolejne rozczarowanie. Kurczę, bak 59 litrów w samochodzie, który ma ponad 500 koni i 3-litrowy silnik. No słuchajcie, to jest jakiś dowcip. Zasięg przynajmniej z boksem na dachu jest taki, jakbym jechał samochodem elektrycznym. Oczywiście ostatnio mierzyłem z zegarkiem na ręku, ile trwa tankowanie i wyszło mi ze zrobieniem siku 4 minuty 50 sekund i stałem za dwoma osobami w kolejce. W elektryku pewnie bym się ładował od stycznia do marca, żeby przejechać 300 km. Ale kurde, to jest mało, naprawdę. Do takiego samochodu tu BMW byście się akurat wstydzili. Kolejna sprawa kontrowersyjna w tym samochodzie to jest niewątpliwie cena tego auta. To już może bardzo schłodzić. Wyobraźcie sobie, że M3 Touring zaczyna się od około pół miliona złotych. To jest bilet wstępu do tego świata, a w specyfikacji, w której jadę z dodatkami M-Performance, to już jest 630 tysięcy złotych. No po prostu kosmos. To sprawia, że masa entuzjastów, masa ludzi, którzy chcieliby kupić to auto, no jednak nie da rady. Skusi się na coś innego, skusi się na coś tańszego. To są potężne pieniądze, w których można już naprawdę wybierać między różnymi autami. Natomiast to auto pewnie trafi do ludzi, którzy mają już kilka samochodów.
Ich konto w banku przypomina numer telefonu i to będzie kolejne jakieś ciekawe auto wśród innych aut w kolekcji, którym, no nie wykluczam, będą jeździć przez cały rok. Raz entuzjastycznie, a raz zapakowani z meblami z Ikei czy z rodziną na pokładzie. Trochę szkoda, że aż tak wysoko wywalili cenę M3 w Touringu w BMW. I dochodzę do konkluzji związanej z tym samochodem, który z jednej strony jest bezsensowny. Jest koszmarnie drogi, jest mały, jest sztywny, ma ponad 500 koni, gdzie idea kombi z takimi mocami, z jeżdżeniem szybko, teoretycznie, fundamentalnie trochę się kłóci. Z drugiej strony jest po prostu uber cool. I powiem Wam szczerze, kurde, to jest trochę jak z G-klasą, która naprawdę jest bezsensowna w wielu aspektach. I tak jak G-klasę, tak M3 Touringa po prostu kocham. I gdybym miał dzisiaj te pieniądze, gdybym miał trochę podrośnięte dziecko, to bym kupił ten samochód. Naprawdę. Wow. <laughs> Dziękuję Wam uprzejmie, że obejrzeliście. Widzimy się przy jakimś innym, ciekawym, nietuzinkowym aucie. Wow, jak to idzie. <laughs>